Witam serdecznie, dobry wieczór, dzień dobry w kolejnym pięknym odcinku z C S G O Skinsa. Oczywiście u mnie na moim fajnym kanale. No i słuchajcie, przejdźmy do formalności. Moi drodzy, pamiętajcie, gdyby komuś się znudziło otwieranie skrzynek w C S-ie, to C S G O Skins służy pomocą. Pamiętajcie, że strona jest od osiemnastego roku życia, a dokładnie z kodem to macie darmowe dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent więcej do depozytu oraz można doładować sobie skinami z Counter Strike'a, również skrzyneczkami. Yy, gdyby ktoś chciał, to oczywiście jest codzienna skrzynka. Ja już sobie ją otworzyłem. Niestety mam cooldown, także możecie wy sobie otworzyć, serdecznie polecam. I co jeszcze tu mogę powiedzieć? O, oczywiście trwa event. Można wymienić sobie punkty, które ja mam. Pewnie wy też będziecie mieć, także wymieniamy. Proszę bardzo. U S P Monster Mashup zostawiamy sobie. Tak. No, więc przejdźmy od razu do bitew. Mamy troszkę funduszy. Ostatni odcinek pamiętam, że był taki bardzo, kurde, bliski. Bardzo były close bitewki, ale uwaga. Ja tu chcę, nie sprawdzaliśmy jeszcze yy, Howling Dawn Case. I tutaj mamy naklejkę Howling Dawn, która wydaje mi się, że jest mega dużo yy, wartościowa. pięć tysięcy pięćset złotych. Proszę bardzo. Zróbmy tą bitwę z taką skrzyneczką. Howling. O, tryb Jester. Dajmy na osiem. I dajmy na o. Prostsze. Picobello. Underdog. No wiecie, jak jest, nie? Ja nie muszę mówić chyba. Rosso, Emily, no tak, wszystko. A jednak chuj do dupy będzie chyba. Było grać tym underdogiem. No ale zobaczmy, jeszcze jest kilka skrzynek. Oczywiście, że on kurwa z pierwszej musi wydropnąć Paula. Co to będzie? Dupa i kamieni kupa. Tak chyba będzie nazywać się ten odcinek, bo po prostu jest kupa. No, wszystko w temacie. Rosso si. Yy, I co? Dołączymy może tutaj do kolegi. Szybka bitewka. Za osiemset ziko. Cztery skrzynki. Proszę bardzo. Sugar Rush, Death by Kitty. <clears throat> O, Empreska, okej. No. Jeszcze na końcu jest Beast Case, która jest dość ciekawą skrzynką. O, let's go.
I do dupy będzie chyba. A, jednak! Jednak nie będzie! No i klasa. Dobra. E, co by to był za odcinek? Powiem wam, że ostatnio, no kurczę, naklejki, nie? Naklejki ostatnio moje ulubione. Sprawdzamy. Czy dzisiaj <laughs> będzie chciało coś dać? Czy ten Titan poleci? No, daj. Dej, dej, dej. Może być, nie musi być Titan, może być L D, L D L C. Yy, no. I co? I chujów sto. No kurwa. Okej? I got it? Yes? Skibidi? Ale no panowie, no żeby tylko ja? Że tylko ja dostałem coś ciekawego? Okropne. Okropne. Yy... Okropieństwo okropne. Dobra. Yy, widziałem, że jest nowa skrzynka. Nazywa się Vaporwave. I tu w tej skrzynki głównie są różowe tematycznie skiny. Czyli można dropnąć Vice'y, można dropnąć chyba Glocka Fade, jeśli dobrze kojarzę. Zaraz sprawdzimy. Yy, nowa skrzyneczka od razu na robotę. A nie, przepraszam, A W P Fade, A W P Fade. A dobra, chuj do dupy. I Glock Fade, kurwa, wszystko. Fade, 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 kurwa. Tylko nie u mnie. No, u mnie też w sumie, ale u mnie najgorsze gówno. No, tak, motylki, srylki, kurwa. Chuje muje dzikie węże. A! Mówiłem, że to wszystko jest Fade. A W P Fade. No nie, no jaka tu bitwa wyszła z tego? Co to było? Czemu nie Underdog? Come on! Jeszcze raz. Tylko sprawdzimy może teraz, co tam jest ciekawego. No, Vice'y moje, które ja mam. Glock Fade. Dużo fade'ów jest strasznie tutaj. No i większość takich skinów różowych. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę Pirate Swap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod TOM służy pomocą, albowiem z tym kodem macie aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Serdecznie polecam. Sprawdźcie sobie link w opisie filmu. Nie poddam się. I teraz zrobimy tak. Pyk, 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 pyk. Yy... Tak. I zrobię i tak. Żeby zmylić, kurde, tutaj boty. Uwaga. No jak oni dostali dwa razy motylki, to kiedy ja? Proszę bardzo. Yes! Come on! Come on! Show it! No nie, no kurwa! Drugi raz z rzędu! Co? Hajsy? Dobry stan? Battle Skirt. O matko bosko. Znowu kurwa on. Znowu ten butterfly. No i co? <laughs> To będzie, proszę państwa, e, zerowanko na tym odcinku. Ostatnia. To musi być top. Tu musi wyjebać. Muszę... Musi być motylek. Proszę. Proszę, proszę. No. A Jezus Maria. Fajna ta skrzynka jest. Fajna. Tylko kurwa nie dla mnie. I co ja teraz mam poczynić? Co ja mam teraz poczynić? Coś by trzeba rozdać dla widzów. Otwieramy sobie szybko Empress Treasure Case. <clears throat> Żeby było na giveawaya. No i coś tam się znajdzie, nie? Coś oczywiście się znajdzie, więc yy, jak co odcinek wybieramy pierwszą osobę do zgarnięcia skina. Będzie to fiu, fiu, fiu. Shadow trzy sześć sześć dwa, eleganckie skrzyneczki. Kolego, gratulacje, mam nadzieję, że masz trade ofertę w swoim opisie na YouTubie. Natomiast my w tym odcinku sobie damy Skaucik Dragonfire. Nie wiem, czy był ostatnio, może nie, ale do zgarnięcia Dragonfire. Gdyby ktoś chciał, pamiętajcie, łapka w górę, komentarzyk. No i jeśli ktoś ma ukończone osiemnaście lat, to kod TOM na C S G O Skinsie. Serdecznie polecam. Ale jeszcze trzeba przejść do rozdawania prezentów, bo tu widzę, że znowu coś, coś, coś zdobył. Natomiast my, my co zrobimy?
My zrobimy tak. Sprzedamy to. Idziemy na dół. Idziemy na dół. Otworzymy. Nie! Nie! Ja wiem, tu pójdziemy, tu za tokeny i damy sobie Falcon Knife Scorched. Proszę bardzo. Rozdawanie prezentów. Rzucimy sobie Falcona, natomiast on będzie, proszę bardzo, yy, dla takich, można powiedzieć, spoceńców od pięciu dyszek, gdyby ktoś chciał, to dwie kosy do zgarnięcia są. Yy, także tak to wygląda. No i niestety tym akcentem kończymy Vaporwave. Fajna skrzynia, natomiast nie dla nas. Serdecznie polecam. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Eluwa!